Grudziądz Foto to konkurs z dwudziestosiedmioletnią tradycją, który już drugi raz odbywa się w formule ogólnopolskiej. Tegoroczna edycja odbywała się pod hasłem Polska w obiektywie.
Ten konkurs jest ważny, jest istotny. Mamy bardzo wiele nagród i myślę, że ten fakt również jest istotny dla Państwa decyzji, że tutaj pojawiają się Państwo i oddają swoje prace.
Przychodzę dzisiaj z taką dużą wdzięcznością za, za to, że taki konkurs istnieje. Ja się czuję jakoś bardzo mocno z nim, z nim związany, bo mam takie wrażenie, że y, chyba nawet więcej razy brałem w nim udział jako uczestnik niż jako juror. Y, Natomiast już rzeczywiście od pierwszej edycji y, w nim jestem, może z jakimiś drobnymi przerwami, także bardzo dziękuję. Y, Dziękuję też za zaproszenie y, i też dziękuję wszystkim Państwu, którzy w ogóle wysłali zdjęcia do tego konkursu.
Wieczór rozstrzygający i zarazem otwarcie wystawy pokonkursowej to zawsze duże emocje zarówno dla uczestników, ale proszę nam wierzyć, dla organizatorów również.
Ten stres właśnie zaczyna ze mnie schodzić, aczkolwiek muszę tutaj zdradzić, że ostatnie nagrody przyjechały trzydzieści minut przed rozpoczęciem gali, więc tak naprawdę do końca tutaj dostawałam stanu przedzawałowego i myślałam, że, że zejdę, natomiast wszystko się udało. Ja teraz jestem jeszcze w emocjach, ale mam nadzieję, że ten konkurs udowadnia właśnie, że ta fotografia odżywa, że jest potrzebna, że ludzie się tym interesują.
I wreszcie nagrody i najważniejsze tytuły. Grand Prix konkursu otrzymał w tym roku Rafał Węgrzynowski. W reportażu triumfował między innymi Arkadiusz Kikulski, który na swoim koncie ma też nagrody w kategorii artystycznej.
Porówni. Zarówno jedną, jak i drugą kategorię bardzo, bardzo lubię. W artystycznej mogę się, że tak powiem, wykazać, a w reportażu no, przebywam wśród ludzi, po prostu obserwuję ich reakcje, chociażby na koncercie i mam możliwość uchwycenia gdyby tych emocji w kadrze. To jest dla mnie bardzo takie cenne i myślę, że najważniejsze w fotografii reporter, reporterskiej.
Od strony reportażu zauważono też ciekawe kadry Magdaleny Hausman.
Najważniejsze to są dla mnie jest przyroda, to, to co nas otacza, bo czasami tego nie dostrzegamy, a fotografując można to na chwilkę zatrzymać. To jest taki ułamek sekundy. To, co przekładamy na papier, na, na, na to, co jest w aparacie, a pozostałość zostaje w sercu i to się pamięta. A najważniejsze, uwielbiam po prostu robić zdjęcia zwierzętom. No tu akurat moje ukochane krzyżówki, widzę, wygrały i ukochane balony, na które na mistrzostwa czekałam kilka dobrych lat.
Nagrodę otrzymuje pan Wiesław Szymański. Zapraszam.
Czuję się w tym mocny, dlatego, dlatego brałem w tej konkurencji, w tej dziedzinie udział. W ubiegłym roku też miałem przyjemność startować w tej kategorii. Powtórzyłem ubiegłoroczny sukces, z czego się bardzo cieszę.
Poza tym przyznano też sporo innych nagród, w tym dla najmłodszych uczestników, bo jak mówi kurator wystawy, każdy jest tu ważny, chociaż nie wszyscy mogą być nagrodzeni.
Zdjęcia lasu, łąki i księżyca.
Podobnie jak siostra, no, miałem jedno z księżycem, z kwiatami jakieś i miałem chyba most na Grudziądzki. E, no i zrobiłem je jakoś w wakacje.
Wiele osób zostało docenionych, nagrodzonych, bo tak powinno być. Te konkursy powinny doceniać wkład ludzi, chęci, zainteresowania i to cały czas mówię, co jest najważniejsze, taką wrażliwość ludzką, bo w tych fotografiach zaklęte są i miłość, i rozstania, i miasta, i, e, i klęski, i żywioły, i nostalgia, i duma, i zazdrość, więc wszystko, wszystko się tam znajduje i jest to przepiękne, że Grudziądz ma swój konkurs ogólnopolski już i może się tym pochwalić.
Wystawę w teatralnym holu na piętrze polecamy przez całe wakacje. Naprawdę warto tu zajrzeć. Fotografie w teatrze, natomiast malarstwo w Bibliotece Miejskiej, gdzie prezentują się nasi grudziądzcy twórcy. Wszyscy pięknie pozytywni, w ciągłym zachwycie życiem, co bardzo mocno widać w ich pracach.
Jest to dla nas bardzo odświętny dzień, nie tylko ze względu na to, że to są siedemset trzydzieste trzecie urodziny miasta, ale przede wszystkim, że to są prace naszych mieszkańców Grudziądza.
W jarmark spichrzowy i urodziny miasta pięknie wpisało się również Grudziądzkie Muzeum, które zaprosiło na wystawę grudziądzkich akwareli z kolekcji Zbigniewa Szczepanka. Przy okazji słodkim akcentem zaznaczyli swoje sto czterdzieste urodziny, na huczne obchody zapraszając już we wrześniu.
Pierwszy kawałek dla pani dyrektor.
Proszę bardzo.
Dokładna data dzienna to piętnastego czerwca, a że jesteśmy w momencie świętowania urodzin miasta, to bardzo dobrze wpisujemy się również z naszym świętem i propozycją wystawy, którą chcemy i z okazji naszego święta, i z okazji święta miasta zaproponować.
Teraz robimy tak?
Chcemy pokazać na tej wystawie i te takie charakterystyczne obiekty miasta, i te zaułki mniej znane, ale również detal architektoniczny, o którym często zapominamy, mówiąc w ogóle o historii naszego miasta.
Pozostając jeszcze w salach wystawienniczych Grudziądzkiego Muzeum, przenosimy się do Spichlerza, gdzie oglądać można grafiki zamknięte w tytule Twarze współczesnych poetów polskich. Wystawa przyjechała do naszego muzeum nieprzypadkowo. Pretekstem jest Jacek Jaszczyk, którego portret znalazł się w tym zacnym gronie.
Przyznam szczerze, to są skrajne emocje. Po ponad dwóch latach cały czas śledziłem te wydarzenia, które miały naprowadzić nas na wystawę. To się wszystko kumuluje. Miejsce, urodziny przecież miasta, jarmark, moje rodzinne miasto, do którego wracam. Mnóstwo emocji i tak naprawdę troszeczkę jeszcze niedowierzania, bo stoję oto obok swojego portretu w moim kochanym Grudziądzu, który jest dla mnie bardzo ważny. I myślę, że te emocje, one, które się teraz rozbudziły, pewnie to, to wszystko dotrze do nich dzisiaj, jak już będzie po wszystkim, gdzie już na spokojnie będę to wszystko sobie zamykać w głowie, wspominać. Myślę, że tak to w tej chwili wygląda. Mnóstwo emocji, ale takich bardzo pozytywnych i oczywiście wielka radość, że ta wystawa mogła dojść, to tak naprawdę została sfinalizowana. Ta obecność poetycka moja tutaj jest dość częsta, zresztą ja o tym cały czas mówię, w każdym wywiadzie podkreślam to cały czas, że można być dumnym Polakiem za granicą, ale można być też dumnym Grudziądzaninem za granicą. Właśnie ja taką postawę przyjmuję, z czego jestem bardzo dumny, dlatego cieszę się niezmiernie, że ta wystawa rodem poniekąd z Irlandii również, zresztą jak widzicie, taki irlandzki lekko kolor, ona towarzyszy tej wystawie, taka zieleń pastelowa, więc może nawet mięta, którą przywieźliśmy tutaj z Irlandii.
Wspomnianego kwartalnika Liry Dram w ciągu ostatniej dekady. Stąd też pomysł.
Ta wystawa rodziła się dziesięć lat temu, kiedy cały pomysł wystawy tak naprawdę zrodził się wraz z powstaniem pierwszego numeru kwartalnika. Szukałam jakiegoś połączenia współczesnego światu obrazu, w którym funkcjonujemy my wszyscy. Kwartalnik literacko-kulturalny Liry Dram, każdy numer tego kwartalnika jest poświęcony jakiemuś znanemu, ważnemu poecie. Obserwujemy właśnie przyznawane co roku nagrody Szymborskiej, Silesiusa, Nagrody Iwaszkiewicza, Słowackiego, Norwida. Tych nagród jest sporo ważnych i, i warto by było, żeby ci współcześni poeci, którzy przecież organizują spotkania, którzy pojawiają się na festiwalach, gdzieś no, byli w jakimś stopniu znani młodym ludziom.
Dzisiaj podczas tej wystawy jakby łączymy dwa gatunki sztuki. Literaturę, poezję i sztukę, grafikę. Profesor Robert Manowski jest grafikiem, rektorem Wyższej Szkoły Artystycznej w Warszawie.
To jest takie, takie zawsze wyzwanie, gdy pracujemy jednocześnie ze słowem, a z drugiej strony za każdym słowem czy, czy zbiorem słów, które układają się w wiersz, jest, jest konkretny człowiek, który ma swoją twarz, osobowość. I ja, spotykając się właśnie z, z tą osobowością, próbowałem doprowadzić pewne rysy twarzy, ale też zobaczenie, co zbuduje charakter tej, tej postaci, żeby doprowadzić do syntezy, która pozwoli mi stworzyć portret. I ten portret jest czarno-biały. W zasadzie za każdym razem szukam takiego rozwiązania, w którym myślę, że poeta zostawia ciemny ślad na białej kartce, budując swoje wiersze właśnie ze słów, które są takim śladem. A dla mnie, dla plastyka, mógłbym zebrać te ślady, zrobić z nich jedną farbę i namalować właśnie czarno-biały portret danej postaci. Tak.
Bardzo chciałam podziękować pani dyrektor za możliwość prezentacji. To ważne, że muzeum otwiera się na różne, na prezentację różnych form sztuki.
I na koniec naszej opowieści wystawienniczej przenosimy się do Kuźni Talentów, fabryki wrażliwości, gdzie owocem są młodzi ludzie czuli na sztukę i piękno. To tu, jak nigdzie indziej, sprawdza się powiedzenie, czym skorupka za młodu nasiąknie.
Witam przede wszystkim najmłodszych, czyli uczestników zajęć plastycznych w pracowni plastycznej Centrum Kultury Teatr Kredka, o takim barwnym, o takiej barwnej nazwie. Tak naprawdę ta plastyka to nie tylko ta wprawna ręka, to nie tylko to dobre oko, ale przede wszystkim na tych zajęciach przekazuję dzieciom to, że potrzebna jest w życiu nam wrażliwość wszystkim. To jest najważniejsze. Ona ręka złamana jeszcze, ale jak rysuje, po prostu aż wióry lecą, nie? Pięknie tak wygląda, no. <laughs> Proszę bardzo.
Wystawa podsumowująca rok szkolny stała się doskonałym pretekstem do wręczenia dyplomów i uścisków z ciocią Kredką. Było też podziwianie małych dzieł sztuki połączone z miłym spotkaniem dla rodziców i ich pociech.